Rowerem przez Hiszpanię. Ale kurwa, w Alcampo zawsze jest tego mnóstwo, ale prawie nigdy nie ma tego, czego szukam. Masek z rurką brak. Skoczę do Decathlona. Kupiłem rurkę i maskę w Decathilo, w Decathlonie, nie w Decathlonie. Ciągle przekręcam nazwę. Kosztowało mnie to prawie dziewięć euro. To była najtańsza maska i najtańsza rurka, jaka tutaj była. E, dzisiaj, dzisiaj znów byłem na plaży w Barceloneta i pływałem na głębokości do sześciu metrów. Próbowałem osiągnąć żółtą boję, ale odniosłem porażkę, bo nie wiem, tam chyba jakieś prądy są, no bo e, wydawało się, że już jest w zasięgu ręki jakieś <clears throat> powiedzmy dwanaście metrów ode mnie. Płynę, płynę, płynę i, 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 i stoję w miejscu, nie mogę dopłynąć. No, więc niestety ch- chyba nie dam rady. Musiałby być silniejszy. No ale, ale pływało się fajnie. I y, zamierzam jutro pojechać w drugą stronę, w okolice, w stronę Castelldefels, czy jak to się tam czyta. Y, no i poszukać jakiejś plaży, gdzie jest skaliste dno, bo tutaj w Barceloneta jest sam piasek i prawie y, nic tam nie rośnie. Y, ale widziałem duże ryby, jakieś kilkanaście centymetrów mają i, i dwa razy wpadłem na, na meduzę. Prawie bym wpadł na taką e, żółtą, różową meduzę. E, piętnaście centymetrów średnicy chyba miała i chyba coś takiego właśnie mnie poparzyło ostatnio, ale jakoś się udało tak ominąć tak fuksem. Znaczy ja się oczywiście nie przestraszyłem, tylko tak no. Dobra. To już będzie wszystko na dziś. Jutro będzie chyba kolejny dzień bez, apar- bez aparatu, a pojutrze zaliczę w końcu ten park Güell i Casa Mila. No dobra, ściemniam. E, tak naprawdę to na widok tej meduzy zrobiłem.